Witajcie w kolejnym odcinku numerologicznym. Dzisiaj powiem kilka słów na temat podliczby sześćdziesiąt sześć, czyli takiej podliczby, która nazywana jest liczbą mistrzowską, ponieważ każda liczba składająca się z takich samych liczb podstawowych, cyfr, tak właśnie jest nazywana. Jeśli chodzi o liczbę sześćdziesiąt sześć, to jest to już dość wysoka, można powiedzieć, wibracja. Tak to nazwijmy. Czyli zgodnie z tym, o czym mówił Włodek Zylbertal, którego, z którego systemu korzystam, takie liczby zazwyczaj już się nie interesują naszym światem, więc rzadko jesteśmy w stanie poczuć ich działanie, że działają na bardzo subtelnych poziomach. No ale tak czy siak, możemy zawsze spróbować interpretacji takiej liczby, odnosząc się do jakichś takich bardziej materialnych, nie wiem, rzeczy, czynności, czegoś, co jesteśmy w stanie w jakiś sposób złapać w konkret. Więc co moglibyśmy powiedzieć o takiej liczbie? O każdej liczbie, tak zwanej liczbie mistrzowskiej, czyli liczbie, która składa się z dwóch takich samych liczb podstawowych, możemy powiedzieć, że łatwiej jest, kiedy taką liczbę posiadamy w swoim portrecie, portrecie o nierównowagę, o wchodzenie w jakąś skrajność, ponieważ samej jakości jest dużo. Możemy mieć nawet wrażenie, że jest jej za dużo. Więc teraz, czego tutaj byłoby dużo w przypadku sześćdziesiąt sześć? No, należałoby zastanowić się, o czym mówi sama szóstka w numerologii. Więc na pewno będziemy wiązać tę liczbę w jakiś sposób z rodziną. Z rodziną tak, że posiadając taką, nie wiem, liczbę w odpowiednim miejscu, powiedzmy liczbę duszy, czy w jakimś takim innym miejscu, które mówi o tym, czego potrzebujemy, pragniemy, chociażby droga życia, będziemy w jakiś sposób tęsknić za tym, żeby taką rodzinę stworzyć. I nawet jeśli nie tworzymy tej rodziny tak yy, tradycyjnie, czyli mąż, żona, dzieci, to będziemy szukali ludzi, z którymi tę rodzinę będziemy mogli stworzyć. Więc mogą to być współpracownicy, to mogą być przyjaciele, coś, których obdarzamy naszym uczuciem i tworzymy no, jakieś takie bliższe relacje. Więc w tym przypadku, pomimo tego, że sama droga życia, gdybyśmy sześćdziesiąt sześć potraktowali jako jedną z podliczb drogi życia, to sama droga życia byłaby trójkowa, bo kiedy dodamy te dwie liczby podstawowe do siebie, otrzymujemy dwunastkę i po redukcji kabalistycznej otrzymamy trójkę. Więc Pomimo tego, że mamy taką mało społeczną liczbę jako drogę życia, trójeczkę, taką, która bardziej potrzebuje być na widoku, być wysłuchana, będzie w jakiś sposób przyciągać innych do siebie. Czy to dobrze, czy nie, to już jakby jest indywidualna sprawa, indywidualne poczucie danej osoby. To jednak gdzieś w tej drodze życia będą bardzo istotne relacje z drugim człowiekiem. Już sam fakt, że trójka ma no, konieczność, jakby, nawet jeśli nie ma potrzeby, to konieczność kontaktowania się ze światem zewnętrznym, ale może nie aż tak wiązania się z innymi, jak to widać w przypadku szóstki, gdzie te relacje są niezwykle istotne i gdzie naprawdę potrafimy bardzo dużo rzeczy oddać, bardzo dużo z siebie oddać dla tych właśnie relacji. I to będzie jedną ze skrajności. Z jednej strony jest to równoważne bardzo, tak, taka równowaga. Kiedy, kiedy sześćdziesiąt sześć jest w równowadze, to mamy takie poczucie, że ta postać jest taka społeczna bardzo. Będzie miała takie ciągotki do tego, żeby i przebywać z ludźmi, ale jednocześnie, żeby w jakiś sposób pracować dla ludzi, dla tej swojej społeczności, w jakikolwiek sposób. Może nawet pracować, nie wiem, w jakiejś w kulturze, prawda? Bo mamy tutaj trójkę, która bardzo lubi pewnego rodzaju artyzm i niezależnie od tego, co to znaczy artyzm dla tej osoby, która posiada tę drogę życia, będzie zawsze to w jakiś sposób takie wypełnione lekkością to, co ona robi. I ta lekkość jest trochę tak, jakby malarz malował pędzlem z taką dużą lekkością jakiś obraz. Więc to jest pewien taki element trójki. To jest lekkie, to jest ładne, to jest magnetyczne, więc taka postać, jeśli będzie pracowała dla innych, to może na przykład posługiwać się świetnie i lekko słowem. Nie dość, że szóstka daje bardzo dużą umiejętność argumentowania wielu rzeczy, to jeszcze trójka zrobi to w taki lekki sposób, zabawny, który wpływa do drugiej osoby. Ona nawet nie wie, kiedy już jest przekonana o czymś. Więc świetni prawnicy mogą być z taką liczbą, mogą to być osoby, które po prostu posługują się słowem chociażby. Ale nie tylko. To mogą być osoby, które będą potrzebowały takiej no, bardziej artystycznej działalności i wtedy ta artystyczna działalność w połączeniu z szóstką daje zmysł artystyczny połączony z praktycznym. Czyli wtedy na przykład taki, nie wiem jak to się nazywa, Boże, taki zawód, Projektant wnętrz. <laughs> Przypomniało mi się. Może to być właśnie taka osoba, która wchodzi do pomieszczenia i już ma takie rozeznanie tego, jak mogłoby to pomieszczenie wyglądać. I co ciekawe, każde pomieszczenie będzie miało taki oryginalny rys. Nie będzie to sztampowe, bo trójka na to nie pozwoli. A szóstka wszystko, ta jakość szóstki, ona jeszcze pomoże takiej osobie w tej, z tą drogą życia, pomoże jej dobierać elementy, które będą nie tylko ładne, ale będą wpasowywały się w cały obraz i jeszcze dodatkowo w jakiś sposób praktyczne. Czyli nie takie stojaczki, jakieś takie, nie wiem, elemenciki, które zbierają kurz i trzeba to wszystko czyścić, ale one będą mogły spełniać jeszcze jakąś funkcję praktyczną. Dodatkowo jeszcze dwunastka, która tutaj powstaje z sześćdziesiątki szóstki, ona jest co prawda ukryta, więc jeśli ta osoba nie ma z innych wyliczeń dwunastki jako podliczby, to ona będzie tak trochę wyskakiwała jak diabeł z pudełka i nigdy nie będziemy wiedzieli kiedy, ale ogólnie jest, gdzieś jest pod spodem i możemy mieć takie poczucie, że mamy talent do tego, żeby wyczuwać potrzeby innych ludzi. Więc też może to być jakby związane z tym, nie? I wtedy, jeśli my jesteśmy w stanie słuchać bardziej sercem, a nie głową, to zaplanowanie takiej przestrzeni, jeśli ktoś nas poprosi o taką usługę, to jest zawsze więcej niż ktoś oczekiwał. Czyli często takie osoby są zaskoczone i zachwycone tym, że ktoś, kto spełnia taką właśnie usługę, tyle widzi i tyle jakby tyle zobaczył w tym, co my opowiedzieliśmy, że zobaczył znacznie więcej, zobaczył jakby inną część, jeszcze inne dno, o którym może albo którego może nie, nie byliśmy w stanie wyrazić, a ta osoba to wyłapała. Taki talent. Ale gdyby było tego za dużo, a często jest, czyli często kiedy my mamy drogę życia sześćdziesiąt sześć, jedną z podliczb, albo gdzieś ta sześćdziesiątka szóstka się pojawia, to zazwyczaj ta, w tej pierwszej części życia my doświadczamy jej tej takiej trudniejszej stronie, skrajności, wtedy kiedy czegoś jest za dużo. I teraz jak taka sześćdziesiątka szóstka może działać, kiedy jest w skrajności? Jakość szóstki dąży do relacji, tak jak powiedziałam. A trójka również potrzebuje być zawsze wysłuchana, potrzebuje być na widoku, potrzebuje być w jakiś sposób zainteresowanie tą osobą. Potrzebuje, potrzebuje, może to jest dobre słowo, bo nie zawsze chce, ale czasem jest potrzeba takiej drogi życia.
No i jeśli tak się zadziewa, to może się zdarzyć, zwłaszcza że jakość szóstki obdarza nas pewnego rodzaju odpowiedzialnością, nawet nadodpowiedzialnością, jeśli jest tego za dużo, pewnego rodzaju taką dojrzałością i podejmowaniem decyzji. Tu się dużo decyzji podejmuje. Dba się o innych, czyli podejmuje się decyzje za siebie, ale też i za innych. W takim razie dyrygowanie innymi i bo ja wiem najlepiej. No, może tutaj być w tej skrajności sześćdziesiąt sześć. Można to obserwować. Więc jeśli ktoś ma taką drogę, to warto sobie popatrzeć, czy przypadkiem nie jestem akurat gdzieś po tej stronie, albo może byłam, czy byłem kiedyś, a teraz już jest inaczej. Ale może być też tak, że bardzo dużo dajemy. Tak bardzo się opiekujemy, tak bardzo jesteśmy nadobowiązkowi, nadodpowiedzialni, nadopiekuńczy, że w pewnym momencie się wykańczamy, zauważamy, że trochę jesteśmy jak taka zużyta ścierka. Często się to pojawia wtedy, kiedy gdzieś jeszcze dwójka występuje, a mamy tutaj dwunastkę taką ukrytą. Kiedy nie widzimy momentu, w którym przesadzamy sami. Doprowadzamy do momentu, w którym czujemy się wykorzystani, zużyci, trochę niepotrzebni, na zawołanie, jak pies. No, no i to jest ten moment, wtedy zaczynamy mieć pretensje do innych, że nikt nas nie szanuje, że tyle poświęciliśmy, że tacy, tacy jesteśmy jakby kochający i tak bardzo chcieliśmy komuś dać, a ten ktoś po prostu tego nie chce. Albo tak się do nas odnosi. To też jest kolejna skrajność takiej podliczby. Może tak być. I jeszcze jedna rzecz, już na sam koniec. Jakość trójki jest trochę jak Merkury. Przenosi informacje, lubi informacje, lubi się dowiadywać czegoś, lubi dawać dalej. To ma być po powierzchni, to nie musi być nic jakiegoś takiego bardzo głębokiego, ale ważne, żeby się działo, żeby była komunikacja, żeby tam wiatr w tej głowie wiał i ciągle przesyłał coś nowego. A jakość szóstki daje czasami taką tendencję do plotkarstwa. No, no to już możemy sobie powiązać te dwa fakty i stwierdzić, że tutaj rzeczywiście może coś takiego też zaistnieć i warto na to zwracać uwagę, jeśli mamy taką właśnie podliczbę gdzieś w swoim portrecie. Co nie znaczy, że tylko ta podliczba tak ma, bo zarówno sama jakość szóstki, jak i gdzieś się pojawiające trójki, one w jakiś sposób, szczególnie szóstki, to, to, to będą coś takiego miały, takiego właśnie opowiadania o innych, bo jest to bardzo społeczna liczba, bardzo nastawiona na społeczność, więc takie widzenie tej powierzchowności tych innych osób może tutaj też, też się zaznaczyć jakoś, nie?
Ale i tu na sam koniec jeszcze chcę dodać, że to jest troszkę za mało, żeby wyciągać wnioski o danej osobie, więc jeśli mamy kogoś takiego w otoczeniu, kto ma drogę życia sześćdziesiąt sześć albo wyraz własny sześćdziesiąt sześć, to niekoniecznie zaraz będzie plotkarski i niekoniecznie zaraz będzie, nie wiem, chciał dyrygować nami. Więc nie wrzucajmy wszystkich do tego samego sześćdziesięcioszóstkowego worka, bo no, jesteśmy znacznie bogatsi, chociażby znacznie bogatsze mamy portrety numerologiczne. Nie mówiąc już o tym, że trafiamy do jakiegoś świata, który nas w jakiś sposób prowadzi. I może być tak, że taka jedna osoba z drogą życia sześćdziesiąt sześć trafiła do świata, gdzie to plotkarstwo jest taką rzeczą naturalną i ona w tym wyrosła i po prostu świetnie się w tym odnajduje, bo ma do tego też talent. A może być tak, że trafiła do świata, w którym jest to w jakiś sposób negowane i ona po prostu nie rozwija tej umiejętności w tym kierunku, a będzie rozwijała ją w innym. Chociażby właśnie świetnego mówcy, który potrafi w bardzo prosty sposób przekazać i w bardzo logiczny przekazać bardzo wiele rzeczy. Dla wszystkich zainteresowanych można wrócić do moich materiałów związanych z numerologiczną szóstką oraz numerologiczną trójką, a także dwunastką. I wtedy można poszerzyć też opowieść o tej podliczbie. Dziękuję serdecznie za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.